Cześć, witajcie. Kolejny odcinek z Farminga dwadzieścia dwa. Budowanie polskich gospodarstw. No to co, nie przedłużamy, lecimy obejrzeć to. Mapa Osina. Znajdujemy się na ty tutaj, jak pokazuję wam. Tu, na tej górce, w tym wzniesieniu, tak. Bardziej to chyba jest najwyższy punkt na mapie. Pasowało tu zbudować, to takie coś zbudowałem. Jeszcze z, nawet budynków bardzo nie ma. Tak, taka bida jest tutaj, jak widać. Ogólnie na początku miałem zbudować na mapie Dolina takie gospodarstwo, tylko stodoła była zamieniona z oborą i dom był w tym miejscu, tylko na mapie Dolina. Dobra, przechodzimy. Tu mam taki ogródek ze studnią, lampę ogrodową, taki krzew w rogu płotu. Taki domek zwykły. To jakieś palety, to wsyp taki po rogu ogólnie ustawiony. Pies chodzi. To jest dostawczak. Jakaś mała weranda tu jest. Szklarnia. Chyba pomidory zasadziłem. No to wygląda jak pomidory. No i to są pomidory. Beczka. Taka. Nie ma innych beczek na razie fajnych do farminga. To trzeba grać na tym, co jest. Tu jakiś chyba... Nie, to jest chyba ta głębosz, kosiara, wszystko jest. Kumbaj. Co to za es em esy mi tu przychodzą? Dobra. Mam użyć. Budę drewnianą, bronki i trzydziestka. Po wapnowaniu. Jeszcze widać, brudna jest. W stodole mam trochę owsa. Jak widzicie. A przechodzimy. Obora taka zwykła. To jest chyba jedyna lepszejsza obora na razie do farminga. Normalnie strych, wszystko ma. No widzicie, krowy se chodzą. osiem krów chyba tu jest. To są beczka, kompresor. Można se w oko dać. Jakieś no, wapno. I drugi ciągnik Nevoland. Siewnik Isaria. O, proszę bardzo, elegancko tego. Na tym gospodarstwie jest tylko dwa ciągniki. Mogło być trzy, ale są dwa. Przechodzimy za gospę. Tu widzicie, o, muszę zamknąć, żeby krowy nie wyszły. O, elegancko. Tu mamy pryzmę taką zwykłą, najzwyklejszą. Po prostu nie ma, tylko jest ten trigger od tego. To tylny wyjazd. Tu jak po żniwach, jak tutaj jeszcze zasadziłem, rzepak. Rzepak, to potem można po ściernisku wyjechać tędy. Na razie jest nieużytkowe wyjście.
Tu pole obsiane rzepakiem, tu już, tu właśnie owies z tego pola brałem. Tu nową miedzę zrobiłem, bo pole było bardziej o gdzieś tędy, le-, nie, tędy, jak dotąd leciało po miedzy, tylko trochę tą miedzę szerszą zrobiłem. Tam se idzie tam do końca. Impreza informatyków jest. Wszystko jest na tej mapie. Tutaj to już nie moje. Tutaj gościu se przyjechał z poprzedniej, z drugiej wsi i kostki zabiera. Spakował se je. Chyba dwanaście sztuk jest w takiej jednej kostce. A nawet zobaczę, ile jest tu. Jest sześć, cztery, czternaście jest. Więc nie, nie byle, mało. Tu mamy płot betonowy z tyłu, tu nawet nie musi być jeden. Wanny są. I to chyba w sumie na tyle. Jakiś pierdolnik, zagajniki, kamień. Do szlifowania można pomnik sobie zrobić. Na coś. I to chyba w sumie w tym odcinku to było koniec. Mapa Osina była. No i w sumie to jest ogólnie pierwsze gospo, co się dało w całości zbudować z map, z, nie z map, tylko z budynków, z, z modów, rozumiecie? No a tak to jest dobre gospo. Dobra, nie będę przedłużał, na razie.